Pomysł powoli można przestać nazywać go spontanicznym, bo trochę go już planowaliśmy. Razem ze znajomymi doszliśmy do wniosku, że osoby, które chcą grać w planszówki, są w Łomży. Wspólny nakład, troszkę czasu, trochę sił, rozmowy z odpowiednimi osobami. Jesteśmy dzisiaj tutaj. Myślimy, że do wieczora będzie nas odwiedzało tak jak teraz. Przychodzą nowe osoby, przewinęło się już moim zdaniem około kilkudziesięciu osób, a mamy dopiero 2 godziny po starcie, więc jest okej. Są gry nasze prywatne, są gry, które ktoś chciał zagrać, udzielał się na naszym profilu, mówi, że chciałby w to zagrać, ta gra też jest, żeby mógł pograć, zobaczyć, jak wygląda. Przeróżne i strategiczne, i przygodowe, i luźne, i ciężkie, i takie, w które gra się pół godziny, i takie, w które gra się półtorej, i gry dla dzieci, i figurkowe. Naprawdę jest wszystko, każdy kaliber. Widzimy, że raz, że mieliśmy zamysł, żeby to nie było ostatnie, a dzisiaj widzimy, że na pewno nie ostatnie. Już myślimy zdecydowanie nad czymś większym, luźniejszym, bo graczy jest sporo, stołów trzeba będzie znowu jeszcze więcej. Zawiązują się nowe znajomości, ktoś lubi tą grę, ja lubię tą grę, spotkajmy się, pograjmy wspólnie, bo do tej pory się nie znaliśmy, prawda? Taki był zamysł, to nam się udało, już możemy powiedzieć, a do wieczora jeszcze pewnie będzie więcej takich osób, które też załapią bakcylę.